Chcemy przywrócić ikony, czyli robimy bałagan. Kasujemy tu, kasujemy tu. Robimy sobie tego typu bałagan, że to jest na przykład tu, to jest na przykład tu, to jest na przykład tu, to jest na przykład tu. No nie, podczas pracy się nam nabałaganiło. Najprostszą metodą jest po prostu dwa razy kliknąć w tym miejscu i one wracają na swoje domyślne ustawienia, no nie? Jeżeli nawet nie wrócą dokładnie, to możemy ręcznie sobie je przenieść. Widzisz? Ja je sobie przenoszę. No, ale jeżeli by się zdarzyło, że mamy trochę głębszy bałagan,
A to z dołu? Aha.
zaraz do tego dojdziemy, to wchodzimy w opcje.
Okej.
W opcjach jesteśmy, wybieramy ostatnią zakładkę i robimy reset przycisków. Tu w tym miejscu. OK, apply i OK. To jeżeli chodzi o ikony, jakbyśmy sobie zrobili bałagan z ikonami. Ale też w międzyczasie zamknęliśmy sobie niechcąco tą tutaj listwę. Zamykamy, nie zapisujemy i jeszcze raz uruchamiamy program. I już mamy. Jest z powrotem, tak? Widać to.
Tak.
Zamykamy, zamykamy, zamykamy program. Włączamy go jeszcze raz. I go nie mamy. Widać, nie? Tak. Wchodzimy sobie w Utility, w opcję, wybieramy ostatnią zakładkę, reset, OK, apply, czyli zatwierdzamy, OK, zamykamy. Otwieramy i znowu mamy z powrotem. Jakieś pytania? Coś niezrozumiałe?
Wszystko okej.
Pamiętaj o tym, że to jest Utility, opcje, ostatnia zakładka i w tym miejscu mamy reset. To jest dla nas kluczowe miejsce. Reset, OK, zatwierdzamy, OK. Czy to jest zrozumiałe?
Jest zrozumiałe.
OK, kończymy.